Cześć, czołem, witam was wszystkich serdecznie. Hej, cześć, cześć, cześć. Dostałam żelki i zjadłam wszystkie. I zjadłam burrito i popijam to kawą. Tak dzisiaj spędziłam dzień. Autorskie NFT, moi drodzy. Jedyne w swoim rodzaju, własnoręcznie narysowane. Asusa 20 PSC, kto przebija? Stuwa od One Style, Kacperek 300, widzę 300. Jak ktoś ma drugi miesiąc suba, to jest dokładnie ten sam miś. O ty kurwa! Ukradł! No ukradł! I co? I to kosztuje już 35 dolarów? Jak to kurwa działa? Aha, to ty ustalasz cenę. F5? Tyle samo kosztuje. Za jakiegoś drogiego bitsa to jest kurwa do kupienia. No F5 daje, ale mi to nie odświeża. A mogłam kupić, jak było za 35. No właśnie, czat, znowu są problemy ze spaniem. Znowu mam trochę problemy. Coraz później wstaję znowu. Nie umiem się przestawić. Ja się budzę i mówię: Remo, znowu jest późno, wstajemy. To on mówi, że on jeszcze chce drzemnie. I zasypiam znowu koło 6 nad ranem. Ale może ten stream 2-4 się jakoś przestawię przynajmniej. Robisz trening wieczorem, a po treningu jesteś tak zjebany. Właśnie najlepiej mi się spało po tym Ring Ficie, tak szczerze. Jak zrobiłam ten trening z Ring Fita, to później mi się tak szybko zasnęło. Tak fajnie mi się zasnęło. Ale długo też spałam. I jak wstałam, to mnie bolały nóżki. Coś za coś jest w tym wszystkim. Strasznie bolały mnie nóżki, jak wstałam. A o której chodzisz spać i wstajesz? No zasypiam koło 6, 7 rano, a wstaję koło 13, 14. Mam za dużo widzów. I żadnego sponsora nie stać na wykupienie reklamy u mnie. Moi drodzy, dzielimy się na tury. Od dzisiaj robimy grupę poranną i popołudniową. Poranna będzie od 17 do 23, a popołudniowa od 23 do 3. No w przedszkolu też są tury. A po co reklamy? Skoro ja daję ci timeouta na dzień. Na 24 godziny ci daję timeouta. Za każdym razem, jak wspominam o sponsorach, o reklamach, o tym, żeby zarobić coś z tego Twitcha, piszesz, po co ci to? Dlaczego k***a? Masz suba. Ja rozumiem, że mnie wspierasz, ale 50% czatu, który jest na streamie, nie ma suba. Z reklam z Twitcha nie ma wcale, jeżeli cię to interesuje. Zarobki na ten moment nie są, przy całej działalności gospodarczej, nie są zajebiste, jakby się mogło wydawać, bo ja odtrącam tyle podatku z tego, że to jest hit. No nie mów, że mało zarabiasz. Nie zarabiam mało, ale to jest coś takiego, jakbyś miał... Jesteś właścicielem hali produkcyjnej, no nie? I produkujesz jakiś towar. I masz 10 linii produkcyjnych. To co? Odpalasz wszystkie 10 naraz, próbujesz zrobić jak najwięcej towaru, czy odpalasz dwie i stwierdzasz, na dwóch jestem w stanie się utrzymać, zarabiam spoko, więc po co mi więcej? Chcesz wykorzystać cały potencjał, jaki masz. Dobrze powinien sobie zdawać sprawę z tego, że ja nie będę streamować wiecznie, więc chciałabym zarobić na moim prime time'ie jak najwięcej. Jeszcze ja nie robię tego w ogóle waszym kosztem. Nic na tym nie tracicie, że ja dostaję współpracę. Dlaczego was tak boli to, że ktoś chce mnie sponsorować? Że ja mogę zarobić? Dlaczego was to boli? Strasznie tego nie rozumiem. Mnie to boli. Napisał chłop z subem, k***a. <laughs> Ale Flow, ty i Squire plus Asusan zaczynacie tworzyć taką małą psychologię tłumu. To jest coś, co pojawia się często na czacie, czyli jest kilka osób, które zaczną spamować w pewien sposób, a dzięki temu całość czatu zacznie reagować w ten sam sposób. Jeżeli wy zaczniecie negatywnie reagować na moich sponsorów, to cały czat przejmie od was. Takim przykładem jest Brzoza. Brzoza coś napisze i zaraz wszyscy lecą zaraz za nim. Rozumiesz? Kilka osób powieli i już potem leci cały czat. Większość ludzi, którzy pisze teraz 144, nawet nie ma pojęcia, skąd to się wzięło. Ale piszą, bo większość pisze. Oni chcą być jak większość. Tak działa psychologia tłumu. Więc jeżeli wy, widzowie, którzy są tu stali, jesteście tu mega często, reagujecie w sposób negatywny na sponsorów, to nowi widzowie też będą reagować w sposób negatywny. A jeżeli nowi widzowie reagują w sposób negatywny, to sponsorzy nie chcą się tu później pojawiać. A co was to boli, że sobie tu rotuję logo? A może będziecie mieć jakąś zniżkę na sprzęt, jeżeli ja dostanę współpracę? Polecę wam jakąś fajną usługę, jak się o czymś dowiem. Będę miała dla was jakiś giveaway z prezentami od sponsorów. No przecież sponsorzy są fajni. Lubimy sponsorów. Dlaczego wy ich nie lubicie u mnie? No proste, że lubimy sponsorów. Najgorsze jest to, jak ludzie, nie wiem, powiedziałam, że będzie współpraca z Nintendo, no nie? Kupiłam sobie Nintendo, chcę grać na Nintendo, a Nintendo chce mi jeszcze za to zapłacić. No k***a. Wymarzona współpraca. Nie dość, że ja i tak chciałam to zrobić, to oni mi i tak za to jeszcze zapłacą. Sztos! I dostałam 20 wiadomości na Instagramie. Sprzedałaś się. Ale sobie myślę, co? Co? Sprzedać się można wtedy, kiedy ja na przykład mówię, nie lubię makijażu, nie lubię się malować i tydzień później widzicie na moim Instagramie, jak pokazuję wam szminkę, get the London look, nie? I z kodem Kasix macie zniżkę na szminki. Wtedy bym się mogła sprzedać. Jeżeli robisz coś wbrew swoim przekonaniom za pieniądze, to można powiedzieć, że się sprzedajesz. Ale w momencie, kiedy nawiązujesz współpracę, tym bardziej z firmami, które lubisz, chcesz polecić, jesteś z nich zadowolona, nie są z tobą sprzeczne, to sponsorzy gigachat. Ale jakbym nawiązała współpracę z podmiotem, który kiedyś na przykład hejtowałam, mówiłam, że to jest słaby sprzęt, albo twierdziłam, że nie lubię czegoś takiego, to się sprzedałam. Rozumiecie? To nie o to chodzi, że ja tłumaczę cebulą, albo że nazywam kogoś gorszego. Ja rozumiem, że dużo ludzi może tego nie rozumieć, nie wiedzieć, jak działają współpracę, dlatego uważam, że otwarta rozmowa na ten temat jest bardziej potrzebna niż to, że ja się denerwuję na kogoś, że któryś raz mi wyzywa sponsorów. Dlatego chcę wam pomóc nabrać do tego odpowiedniego podejścia. I nie tylko w stosunku do mojego streama, ale też do innych streamerów, influencerów i współprac. Możecie widzieć na pewno, że ja nie spamuję co drugim Instastory hashtag współpracy. Nie wszystko, co wam pokazuję, jest sponsorowane. A nie myślałaś, że mniej dostawać za reklamę, ale przynajmniej je mieć, skoro mówisz, że nie stać sponsorów na ciebie? A to tak powiedziałam pół żartem, pół serio. Po prostu umiem wycenić swoją wartość marketingową i niektórych sponsorów moja wiedza w tym zakresie po prostu przerasta i im nie pasuje. Ja, jeżeli chodzi o wycenę współprac, tak bazowo, wycenia się, że jeżeli chcecie kupić reklamę na stronie Onetu, taki baner reklamowy na stronie Onetu, to płacicie Za 1000 wyświetleń daną stawkę. Tam chyba było, ostatnio coś było chyba ponad 20 zł, ale liczmy bazowo, że 20 zł za 1000 wyświetleń. Ale jak się wycenić ze strony twórcy? No to właśnie już mówię. Powiedzmy, że na przykład moje Instastory, o, na przykładzie takiego mojego Instastory. Takie Instastory robi średnio 60 tysięcy wyświetleń. Czyli odpalamy kalkulator i mamy 60 tysięcy razy 20 zł, 1200 zł. Za jedno Instastory wychodzi 1200 zł. Ale, moi drodzy, to nie wszystko. Jako twórca macie większą wartość przebicia się do potencjalnego klienta niż taka strona na przykład Onet, która wyświetla tylko baner, powiedzmy z boku, czy jakąś reklamę pop-up, która to, że się ona pojawiła na Onet, nie ma dla Was żadnego znaczenia, bo mogłaby się tak samo pojawić na stronie Onet, na stronie WP, czy na jakiejkolwiek innej stronie i dla Was nie ma to znaczenia, na jakiej stronie się to pojawia. A to, że jakiś influencer dany produkt reklamuje, dla Was ma większą siłę przebicia. Przykładowo Zozole. Nie współpraca, nie sponsorowana. Jeżeli zobaczycie reklamę Zozola z boku Waszego ekranu, to po prostu zobaczycie Zozola. Zapamiętacie Zozola i być może, że kiedyś go kupicie. Ale jeżeli zobaczycie, jak ja jem Zozola i mówię Wam, że Zozole są super, wpadajcie do Zozoli, bo są super konkursy, Zozole są ekstra, hashtag współpraca Zozole, czyli jako moi odbiorcy chętniej dobierzecie się do produktu. Czyli za to właśnie, że Wy chętniej ten produkt skonsumujecie, bardziej go zapamiętacie albo będziecie mieć z nim bardziej pozytywne wspomnienia, bo tak też działa marketing, że to nie tylko się przelicza na przykład na sprzedaż, czyli moja współpraca z Zozolami nie będzie na zasadzie, że ile sprzedaż Zozoli wzrosła po tej reklamie, tylko będzie to, jak później konsumenci, którzy zobaczyli tą reklamę, będzie miała wpływ na tych konsumentów, że będą pozytywnie wspominać Zozole. Reguła autorytetu. Tak jest. Zozole właśnie zrobiły promocję za free, nice. <laughs> Więc za to tak jakby trzeba również doliczyć tą taką wartość marketingową. Nie da się tego przeliczyć. To jest coś niewyliczalnego. Tak szczerze, ja Instastory, jeżeli chodzi o sam set Instastory, to zwykle mówię, że do 1000 zł. Instastory to jest coś łatwego do nagrania i głupio jest mi brać za to więcej kasy. Ale zasięgowo teoretycznie powinnam te 1500 do 2000 powiedzieć sobie za jedno Instastory. Post na Instagramie, który wymaga więcej zaangażowania niż Instastory, który zostaje tam na określony długi czas, jaki jest w kontrakcie, czyli na przykład rok albo pół roku. Liczyłabym już 30 zł za 1000 wyświetleń. Moje posty ostatnio robią po pół miliona, ale czatek bym tyle dostawała. Jeżeli chodzi o współpracę na Instagramie, w ten sposób mniej więcej bym wyliczała. Bierzecie swoje 3 ostatnie zdjęcia na Instagramie, sprawdzacie zasięg, liczycie z tego mniej więcej średnią. 300 tysięcy razy 30 zł od 1000, post 9 tysięcy by kosztował, Instastory 1000, post plus Instastory kosztowałaby około dychę. Jak ty robisz zasięgi? Odpowiednio używane hasztagi plus regularnie dodawane posty sprawiają, że Osoby, które mnie nie obserwują, to 444 tysiące, a osoby, które mnie obserwują, to 100 tysięcy. I zapętlając się w Exploruj u osób nieobserwujących, generujesz zasięg powyżej 500 tysięcy wyświetleń. Jeżeli chodzi o wycenę streamów, to tu jest troszeczkę inaczej. Nigdy nie możesz przewidzieć za bardzo, ile będziesz mieć osób na streamie, ile zrobi dany stream wyświetleń, więc tu jest ciężej. Raczej się przyjmuje po prostu wraz ze wzrostem influencera po prostu jakąś cenę za stream sponsorowany. Ja też na przykład wyceniam to mega intuicyjnie, w zależności od tego, czy na przykład gra, którą mam zagrać, jest fajna albo niefajna według mnie, czy wymaga ode mnie dużo zaangażowania i pracy, czy bardzo koliduje na przykład z moim normalnym działaniem. W niedzielę o 15 będzie stream dla Nintendo. Nie wzięłam tego pod uwagę na przykład przy wycenie, ale faktycznie gdzieś na przykład takie rzeczy mają znaczenie. Gdyby ktoś na przykład powiedział, że mam zrobić reklamę ich produktu Zozoli o 8 rano, to by ich to kosztowało, żebym ja wstała.
Składam sianko do ziarnka, ziarnka. Składam.
<laughs> Dobra, bardzo dużo osób pisze do mnie generalnie: siema Kasia, z jakiego sprzętu korzystasz, jak się zaczęła twoja historia ze streamowaniem, jak zacząć streamować, jak wszystko ustawić i tak dalej. Co myślicie? Ignorować ich? Odpisać im? Czy nagrać filmik na YouTube, jak wszystko tłumaczę? Nagrać na YouTube, bo na razie ignoruję. Z ręką na sercu na razie ich ignoruję. Ale pojawia się ich coraz więcej. I już mi trochę przykro. Ale tak ciut tylko. Jeszcze jest to do wytrzymania, ale tak troszkę mi przykro. Byłaś w Suwałkach? <laughs> Nie wiem, gdzie są Suwałki. Chyba googluję, gdzie to jest. Suwałki to jest jakaś wieś. Ale aquapark tam mają. Czyli duża to wieś. Dobra, to miasto jednak. Za mało zzoomowałam, okej? Ta jakimś żnianie, na pewno kurwa byłam. Przeczytać tego nie umiem. Nigdzie indziej nie byłam. Odpowiadam wam wszystkim. Nie byłam nigdzie, to co piszecie, to tam mnie nie było. Nie było, nie było mnie, nie było mnie, nie, nie było mnie tam. Nie, tam też mnie nie było, tam też mnie nie było, tam też mnie nie było. A! Nie, tam też mnie nie było. Może jak zamknę oczy i będę udawać, że mnie nie ma, przestaną pytać. Zobacz. A kuku. Still pytają.
Pora zakończyć już.
Spotkanie nasze dziś.
Cicho nadchodzi sen, do łóżka pora iść.
Trzymajcie się ciepło, czat. Nasze spotkanie też trzeba już zakończyć.